Ewelina Pydo i Tom Mańkowski, witam Państwa i zapraszam na prognozy pogody. Dziś na okolicy do słońca, czy naprawdę pochłonięszy czas i z całego kraju. Informacyjnie
Pogodzie regionie sprawdźmy. Tomku, powiedz mu.
Kopusku czasowy Zawierciu. Na to tak stopni to mojego nocy. A Katowice na Dolskich Górach czy Raciborzu w tych na to tak stopni do mojego słońca. A Bielsku Biała, Cieszynie i Żywcu. I kończymy dzisiejsze spotkanie z naszą redakcją mojego pogoda. Numer telefonu.
Zapraszam. Do zobaczenia już do jutra.